Hej! Zapraszam na nowego vloga! Dobra, nagrywam dzisiaj kolejny jeden dzień z życia, bo bardzo prosiliście. Ale tym razem trochę zmienimy zasady gry. Siostry rzuciły mi wyzwanie, żebym przez cały vlog śpiewała. Tak, mam śpiewać. Zrobię to specjalnie dla was. To co, zaczynamy! W co ubrać się, w co ubrać się i jak ułożyć mam dziś włosy swe. Lecz najpierw strój. W co ubrać się? Gotowa na mecz koszykówki. Mogę wskoczyć na scenę. Coś bardziej eleganckiego. Po prostu na sportowo. Tak, to jest mój strój na dziś, który mi pasuje, a potem zajmę się tym, co kocham. Umyłam właśnie twarz, a teraz nałożę trochę różu. O tak. I odrobina maskary. Gotowe. Już jadę na lodowisko, bo dzisiaj jak zwykle mam trening na lodzie i tak kocham to. To całe śpiewanie jest trudniejsze niż myślałam. O, chwila. Właśnie coś sobie uświadomiłam. Kiedy prowadzę, to zwykle śpiewam piosenki. Takie <laughs> prawdziwe piosenki. Na przykład ten kawałek. Napisałam go z Teresą.
Przyjaźń w sercu masz, ważny jest twój głos. Bądź sobą, to twój czas, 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 czas. Przyjaźń w sercu masz, ważny jest twój głos. Bądź sobą, to twój czas, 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 czas.
Ach, to moja ulubiona chwila w ciągu dnia i nie chce mi się śpiewać. Chcę po prostu słuchać. Tylko siedzieć i słuchać szumu wody i odgłosów ptaków. Ah. I już jestem! To jeden dzień z życia był. Edycja śpiewana. <laughs> Mam nadzieję, że tam, gdzie jesteście, też śpiewacie, bo wiem, że mnie takie śpiewanie zawsze rozwesela. Nie zapomnijcie, że pozytywne nastawienie może zmienić wszystko. Serio. Mówię to zdecydowanie za rzadko, ale trzeba o tym pamiętać. Jeśli podobał ci się filmik, obejrzyj też resztę, może odkryjesz coś nowego. Zasubskrybuj i pa!